Zabawę z Citroenem ciąg dalszy i pokażę Wam, na jakim etapie jestem obecnie. To już to jest prawy przegub zewnętrzny. On już popłukuje sobie, czyli pryka przy skrętach mocniejszych. Naleciało piachu, już błotka, smar wyleciał i wystarczyło, żeby go zniszczyć. A najciekawsze jest to, że kiedy wymieniliśmy lewy przegub, to prawy w ogóle się nie odzywał, dopiero po wymianie lewego. I jakoś tak po miesiącu zaczął odzywać się ten mały, pierdzielony gnojek. A to jest nowy przegub, czyściutki, piękny. Zaraz napakujemy smaru, zamontujemy to. Grunt to dobra organizacja pracy, czyli narzędzia są wszędzie, potem wszystko ciężko znaleźć. A przy wymianie, przy, przy wymianie przegubu wygląda to następująco. Wszystko zdemontowane. No, ogólnie powinno się to całe zawieszenie zdemontować, byłoby prościej, łatwiej, ale przy takich warunkach, jakie są, to ciężko to wszystko yy, tak sobie zrobić. Na podnosiku byłby umiodził pięknie tacy w ogóle, ale to tak nie do końca. Ogólnie w necie można znaleźć informację, że wymienia się przegub z półosią, co jest nieprawdą, bo przegub bardzo fajnie się wybija, więc nie ma z nim problemu żadnego. Tylko że go po prostu teraz wsadzić, zmontować, żeby tego syfu też nie, nie nałapał. Zobaczcie też, jak osłony Citroena sprawiają, że samochód koroduje od zewnątrz. Miał tak samo właśnie X M, tylko X M miał taką fajną warstwę ochronną i pod tym gnił. Tutaj C pięć ma naloty korozji. Trzeba będzie to usunąć wszystko, wyczyścić, żeby to nie szło dalej. Nie wiem, co to jest, jakiś osuszacz, czy co to jest do klimy, nie mam pojęcia. Ale tutaj taka malutka dziureczka też się jakaś robi, też coś przykręcał. Zobaczcie, no, to było to wszędzie, to sobie musimy to poczyścić, bo to przecież potem zgnije. I też znalazłem winowajcę, czemu mi A B S raz działał, raz nie, to w ogóle kabel przerwany i przy deszczu. Niestety A B S nie działa. I zobaczcie, tu jest w ogóle kabel przerwany, a mimo to A B S działał. A czy to chyba nie jest A B S? Co ja pierdzielę, to jest po prostu czujnik zużycia klocków, gościu, ty się w ogóle nie znasz, jak wypowiadać na takie tematy.